Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z Minecrafta, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że widzowie musimy porozmawiać. Ale zanim to, to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po tysiąc subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a będę takich filmików nagrywał więcej. I widzowie, już jest prosta droga do tysiąca subskrypcji, więc każdy to może, to niech zasubskrybuje z góry, dzięki. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam już widzowie do oglądania. Widzowie, ja powiem tak, mam naprawdę dosyć tej sytuacji, która panuje na serwerze od tygodnia, od dwóch czy nawet od trzech tygodni. Nie wiem widzowie, ale od dwóch, trzech tygodni naprawdę grasuje Herobrine na naszym serwerze. Nie wiem, jak on się tutaj pojawił, nie wiem skąd on się tutaj pojawił, ale spotkałem go w tamtej drugiej wiosce, więc widzowie, nie wiem naprawdę co się stało i jak on w ogóle pojawił się na tym serwerze, ale wszedł, rozwalił całą tą główną, znaczy nie główną wioskę, na szczęście nie główną, bo główna jest ta, na którą się teraz patrzy, widzowie, i jakby on ją rozwalił, to powiem wam widzowie, że nie wiem czy nie byłoby koniec serii z Minecraft w ogóle, ale robi się naprawdę nieciekawie, gdyż właśnie widzowie całą tą wioskę, tą drugą wioskę akacjową, którą już pewnie znacie, bo tam tunelem na dole, co budowałem tunel na jakimś z odcinków, teraz już nie idę tunelem, po prostu chcę y, pozwiedzać, tak wiecie, tutaj na górze. Tunel jest taki bardziej ochronny przed Herobrine'em, tylko że Herobrine oczywiście już go odkrył i tam też mocno zgrifował teren. Na szczęście poza odcinkiem udało mi się to naprawić, ale nie było łatwo widzowie. No i teraz sobie lecimy do tej wioski, pokażę wam widzowie co i jak się stało, ale powiem wam widzowie, że ja naprawdę mam już dosyć. I wszedł jakiś Herobrine, nie wiem kto to, ktoś się włamał na serwer, nie wiem jakim cudem, zgrifował cały teren, od razu ma Creative'a, nie wiem skąd ma Creative'a, ode mnie nie dostał Creative'a i ja też nie używam Creative'a, więc nie wiem skąd on właśnie go zdobył, ale no zobaczcie sami, już chyba nie muszę nic mówić, po prostu wejdę do tej wioski i sami zobaczycie co i jak, bo naprawdę ja nie będę już opisywał tego, co tutaj się stało, po prostu zobaczcie sami widzowie, ja sobie tutaj po prostu wchodzę, no i zobaczcie co tutaj się stało. Ja już, ja już się z tym doskonale zapoznałem, yy, bo co odcinek coraz więcej jakichś wybuchów czy czegokolwiek, czy coraz bardziej zgrifowany teren I po prostu ja już jestem do tego tak przyzwyczajony, ale jeszcze raz wam pokażę, widzowie, dla pewności, dlaczego ja jestem z tym tak zdenerwowany. Chciałem rozbudować tą drugą wioskę, tak jak moją główną wioskę, a tutaj zobaczcie, tutaj był napis H H, który już sam wybuchł, ten Herobrine. Druga sprawa, zobaczcie sami, tutaj cała farma wysadzona, tutaj jakieś bedrocki, tam coś jest, tam jakieś główki zombiaków są. Nie wiem, widzowie, tu też jakiś domek z bedrocka jest, tutaj całe powysadzane, tutaj no normalnie wszystko, tu jakaś ekipa zombiaków nawet jest. Nie wiem, widzowie, nie chcę mi się naprawdę już tego komentować, bo im bardziej komentuję, tym bardziej się denerwuję, a im bardziej się denerwuję, tym po prostu jest coraz gorzej. I zobaczcie, teraz idziemy w głąb tej wioski i tutaj zobaczcie dopiero, co tutaj się dzieje. Co tutaj się po prostu stało. Tutaj jakieś, nie wiem, itemy, tutaj jakieś itemy bedrock w ogóle. Yy, tu więzienie, tu jest więzienie, widzowie, tu jest jedna skrzynka. Ty, my się spalimy zaraz, tam jest druga, ale w tej drugiej też nic, widzowie, nie ma. Ja po prostu mam już dosyć, zobaczcie, co tu się dzieje. Jakieś, nie wiem, piramidy czy cokolwiek to jest. No powiem wam szczerze, widzowie, mam dosyć, tu na szczęście to jest takie krater, tu jakieś trójzęby. Yy, spójrzcie na to, widzowie, spójrzcie, co tu się stało. Tu po prostu, <laughs> no nie, tu jakiś kolejny trójząb, tu jakieś wybuchy. I widzowie, i co najlepsze, że ja wam pokazuję tylko albo aż wioskę, tylko wioskę. A jakbym pokazał wam tam, tamto miejsce, gdzie się wyprowadziłem przed Herobrine'em i gdzie mi Herobrine odnalazł, to byście się jeszcze bardziej złapali za głowę. I ja was tam, widzowie, szczerze zaprowadzę jeszcze na tym odcineczku, żebyście właśnie to zobaczyli. Pokażę wam to miejsce, tylko jeszcze was oprowadzę tutaj. Zobaczcie, co tutaj się stało. Tu jakiś budynek, nie wiem, co to jest, widzowie. Wejdziemy sobie tutaj, ale nie wiem, czy to zbudował Herobrine, co, kto to zbudował, raczej Herobrine. Nie wiem, czy to ma być więzienie, czy jakieś, nie wiem, pole, jaki, nie wiem, widzowie, czy to domek jego, czy to naprawdę, no i po prostu ja już, widzowie, mam tego naprawdę po dziurki yy, w nosie, bo chciałem rozbudować, chcia-, grałem sobie normalnie, jak normalny człowiek. Wszedł Herobrine, rozwalił wszystko, yy, po prostu powybuchał Creative'a, cheatuje. Zobaczcie, jak w ogóle mi zbroję zniszczył główną. Na szczęście tu jest naprawa, więc w kolejnych odcinkach może sobie ją, mm, może sobie ją naprawimy. I widzowie, teraz sobie idziemy jeszcze do tego miejsca, pokażę wam to miejsce, gdzie tu kolejne jakieś T N T, jakieś tabliczki. Nie, widzowie, ja już po prostu nie mogę. Może wrócimy tym tunelem, żebyście zobaczyli. Chociaż tu też było po-, powybuchane, zobaczcie. Tutaj jeszcze były te mm, bramki, furtki, już ich nie ma. Nie wiem, widzowie, wrócimy sobie tunelem. Może wyjdzie nam to na dobre, może będzie trochę bezpieczniej. Yy, na szczęście nie spotkałem Herobrine'a, widzowie. Teraz sobie wracamy do właśnie tej mojej, yy, tego miejsca, gdzie się wyprowadziłem przed Herobrine'em.
I jak widzowie tam dojdziemy, to później pokażę wam, znaczy pokażę, przejdziemy do głównego tematu odcineczka. Bo jeszcze nie wiem, czy wiecie widzowie, oprócz Herobrine'a na tym serwerze grasuje jakiś podróżnik. Całe szczęście podróżnik jest po naszej stronie, nie po stronie Herobrine'a, ale widzowie, co jest najgorsze, że to nie jest ta sama osoba. To nie jest ta sama osoba, naprawdę, podróżnik i Herobrine to są dwie osoby i w ogóle z Herobrine'em nie rozmawiałem przez, przez cokolwiek, bo wiecie, nie, da, nie, nie mam w ogóle z nim kontaktu, a z podróżnikiem udało mi się nawiązać kontakt i właśnie możecie się cofnąć odcinki wstecz, to były właśnie, nie wiem, chyba z dwa, trzy, cztery odcinki z podróżnikiem, na, który, na którym rozmawiałem z nim, a raczej na każdym z nim, z nich rozmawiałem, więc widzowie, tak jak mówię, możecie się cofnąć i zobaczyć. Teraz sobie już idziemy tym tunelem, już jesteśmy pewnie blisko końca, no jeszcze kawałek, ale tak jak mówię, już jesteśmy blisko końca, już sobie dochodzimy i za chwilkę wam właśnie pokażę to miejsce, gdzie się wyprowadziłem przed Herobrine'em, bo naprawdę widzowie, tak wyprowadziłem się, miałem po prostu dość, ale tam też zostało wszystko zgrifowane i bardzo mnie to zdenerwowało. Tutaj jeszcze zamkniemy furtki za sobą. Teraz idziemy widzowie właśnie w tamto miejsce. Jeszcze w międzyczasie widzowie, to chyba był, to jest najnowsza, właśnie naj, najnowsza rzecz, którą możecie zobaczyć, bo to było naprawdę dosyć niedawno. Tutaj, gdzie tą tablicę swoją magiczną Herobrine ma, tą z Bedrocka, postawił właśnie mi tutaj wiadomość, tylko już to usunął i takie klocki Bedrocka, znaczy obsydianu. Jeśli chcecie wiedzieć, co, gdzie to prowadzi, yy, to możecie właśnie zobaczyć, bo on naprawdę prowadzi w dziwne miejsce. Na szczęście były z tego dwa odcinki, więc możecie widzowie zobaczyć i no powiedzieć swoje zdanie, bo ja mam co do tego jakieś, yy, no mam swoje zdanie, bo co tam się działo, to po prostu już nawet nie będę mówił, ale na szczęście na samym końcu była rzecz fajna i to myślę, że najbardziej z nich skorzystałem. Już dam trochę spoiler, dostaliśmy nederytową zbroję, po czym na kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku dostaliśmy kolejną nederytową zbroję i z kompasem, stack kompasu chłop mi dał, Herobrine mi dał stack kompasu i jeszcze do tego mi dał miecz, kilof, siekierkę, łopatę, motykę netherite'ową, więc widzowie, naprawdę, naprawdę trochę fajnie, nawet, nawet bardzo fajnie, tylko boję się, żeby mi tego Herobrine nie zabrał, ale z tymi dwoma nederytowymi zbrojkami my się zajmiemy na kolejnych odcinkach. A tutaj właśnie widzowie dotarliśmy do tego miejsca, gdzie Herobrine właśnie Yy, znaczy, gdzie ja się wyprowadziłem przed Herobrine'em, po czym po kilku dniach przyszedł do mnie podróżnik, odnalazł mnie, powiedział: wracaj tam do naszej wioski, tam gdzie się nic nie stanie. Zbudował bazę przeciw Herobrine'owi i właśnie dzisiaj do tej bazy pójdziemy, bo mam wiadomość do podróżnika, którą chciałbym właśnie, żebyście zobaczyli, bo naprawdę yy, warto, warto widzowie, bo to jest taki trochę główny temat tego odcineczka, ale zanim tam przejdziemy, to jeszcze wam pokażę, że to jest kompletnie wszystko zgrifowane w obsydianie, w dircie, w tabliczkach takich jak na przykład Herobrine, czy umrzesz, czy na przykład takie jeszcze gorsze jak zginiesz. Widzowie, ja już nie komentuję, po prostu będę wracał do wioski, żebyście zobaczyli yy, tą bazę, którą zbudował właśnie mój podróżnik. I w ogóle po tym wszystkim przyszedł tutaj Herobrine, jak podróżnik mówi: wracaj sobie do wioski, będzie bezpiecznie. Dzień później poszedłem sprawdzić, jak się właśnie to miejsce moje yy, no ma i tam widzę Herobrine wszystko zgrifował, więc po prostu widzowie, yy, no mam dosyć tego. Teraz wracamy jak najszybciej do naszej wioski, bo widzę, że już pada deszcz, zrobiła się noc widzowie, ale to już jest naprawdę mom- chwila, moment, bo to nie jest aż tak daleko, a raczej blisko. I widzowie, wam pokażę, co napisałem do podróżnika, bo mam gorącą prośbę do podróżnika, bo z nim mam dobry kontakt, rozmawiam na odcinkach, poza odcinkami i naprawdę on jest po naszej stronie. On chce, żebyśmy pokonali Herobrine'a, jeszcze nie wiemy w jaki sposób, ale widzowie, pokażę wam, co napisałem, bo on rozbudował, znaczy zaczął budować bazę, tylko że to już było z tydzień albo i dwa tygodnie temu i od tamtego czasu podróżnik nie zrobił nic i ta baza stoi w takim miejscu jak była, ani nie ruszona, wiecie, w ogóle nie ruszona, a ja nie chcę tam nic rozbudowywać, bo ja wiem, że podróżnik ma po prostu swoje, e, swój plan na ten, e, jakby na tą bazę i ja mam swój plan, więc widzowie, nie będę mu tego planu zaburzał, bo wiem, że on buduje lepiej. Nawet możecie zaobserwować, jak ładnie tutaj jest zbudowane z glowstone'a, wszystko ładnie, pięknie. Tutaj napisałem mu takie dość: podróżniku, mam ważną wiadomość, która znajduje się po prawo. Tutaj możecie zaobserwować, jak ładnie zbudował właśnie to podróżnik, a wiadomość, którą zostawiłem, to jest właśnie tutaj. Tutaj przy okazji jeszcze wam pokażę, że zbudował takie pomieszczenie. No a wiadomość zostawiłem taką: Siemka podróżniku, mam do ciebie gorącą prośbę. Jak wiesz, zapewne od kilku tygodni grasuje na serwerze Herobrine, w związku z tym, i tak jak wcześniej wspomniałem, mam do ciebie bardzo gorącą prośbę dotyczącą rozbudowy naszej bazy przed Herobrine'em, czyli tej, w której teraz jesteśmy. Ja mógłbym ją rozbudować, ale wiem, że ty potrafisz lepiej i ładniej. Jakbyś mógł, to zbuduj jakiś schron, na przykład bunkier, bo widzowie na pewno się przyda, lub jakieś przejście za obrazem, tajna baza, coś tego typu. Do tego jakiś mini magazyn, jakąś mini piecykarnię, czy alchemię, zbrojownię, czyli takie wszystkie itemki, które przydadzą się do walki z wspomnianym wcześniej Herobrine'em. No i tam za wszystko dziękuję i tam pozdrawiam, więc widzowie, mam nadzieję, że podróżnik się odezwie w kolejnych odcineczkach. My będziemy czekali, bo naprawdę Chciałem, żeby powiększył tą bazę, a ja wam widzowie za ten odcinek dziękuję. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, lecimy po tysiąc subskrypcji. Jeszcze raz dzięki, do następnego. Cześć!